No cześć. Sezon na grzyby się skończył, przynajmniej w moim regionie. Także dzisiaj filmik o innej tematyce. A mianowicie chciałem pokazać ten nowo wybudowany peron Niemcza Miasto. Tak on wygląda, właśnie na nim stoję. <clears throat> Jednokrawędziowy, jednotorowy, także tutaj się będą pociągi zatrzymywać. Moim zdaniem, no kolorystyka jest taka, jaka jest. Ja tam nie jestem jakimś wielkim fanem kolorów. Nie mam swojego ulubionego. Tutaj mamy budkę, gdzie, gdzie będzie można usiąść w oczekiwaniu na pociąg. Szkoda, że ona jest tak wąska trochę. Powinna być troszeczkę szersza. To jest wiata raczej yy, przystankowa, no bo to jest przystanek kolejowy. To nawet nie powiedziałbym, że to jest stacja. Mamy widok w kierunku Piławy Górnej. Za mną widok w kierunku Kobierzyc. I jak mówię, tutaj się będą pociągi zatrzymywać. Pociągi kolei dolnośląskich. Wyłącznie. Tak to tutaj sobie wygląda. No, czy miejsce jest dobre na usytuowanie tego przystanku? Myślę, że tak. No. Nie jest to duży przystanek, jak widać. Tylko jeden peron. Moim zdaniem powinien być odbudowany dawny dworzec kolejowy. Ale to jest tylko moje zdanie. Obecnie stara stacja w Niemczy, która znajdowała się w tamtym kierunku. No ale to nie ja o tym decyduję. Także to jest tylko moje zdanie. Dochodzimy do tablicy, tu jest też znak, że to jest jednotorowy peron. No wygląda to fajnie w sumie. Oprócz tego właśnie powinna jeszcze funkcjonować dawna stacja, gdzie można byłoby zrobić z powodzeniem mijankę. A z tego co wiem, to mijanka ma być, ale w Łagiewnikach. Natomiast od Łagiewnik do Piławy żadnej mijanki ma nie być. Nazwa to nie jest ujęta jako Niemcza Miasto, tylko jako Niemcza i pokazuje właśnie. Tak. Tak to sobie tutaj wygląda. No ten most trochę, powiedziałbym, straszy, ale pomalowany. Graffiti oczywiście. Teraz idziemy w kierunku Kobierzyc.
No, żeby budowali tylko tą jedną stację, czy jeden przystanek, to wydaje mi się, że nie przewidują dużego ruchu. Ale mam nadzieję, że będzie można się zaskoczyć. Mam taką nadzieję, że pociągi nie będą tędy jeździły puste. No ja myślę, że nie. W razie potrzeby ja też będę z tej stacji korzystał, czyli z tego przystanku ciągle mówię. I tak to wygląda. Tu mamy linię krawędziową. Nie będzie można zbliżać się do krawędzi. Szlabany nie wiem, czy powstaną, ale chyba tak. Bo sygnalizacja widzę jest już od dawna. <clears throat> Tak więc no jeszcze raz pokazuję widok w kierunku Piławy i widok w kierunku Kobierzyce, tudzież Wrocławia. Jeszcze rzut na wiatę. Ta wiata, mówię, powinna być trochę dłuższa, bo to jest druga ławka i w razie takiej pogody nawet jak dzisiaj, a będzie dużo ludzi, na przykład, mówię, taki przykład, to ci ludzie nie będą mieli się gdzie schować. Także to, to jest trochę nieprzemyślane moim zdaniem. Bo powinni wybudować wiatę jak już, jak już to od krawędzi peronu do krawędzi tam. Taka długa powinna być. Na samej wiacie tutaj miejsce na rozkład. Jeszcze rozkładu oczywiście nie ma. Dopiero będzie, chyba w przyszłym roku, nie wiem. Wszystko zależy jak tam pracę na drugiej części linii, czyli od Łagiewnik do Kobierzyc. Dobra, to byłoby na tyle. Schodzimy z peronu. Jeszcze, o, nie pokazałem tego. Kierunek Kobierzyce Piława tutaj mamy. I z drugiej strony chyba też. No jest, tylko widać go od parku bardziej. Tędy. Błoto jest, ale trudno. No jest, jest.
Tylko tu mi trochę ciemno. Takiego ciemnego cienia rzuca. No nie będzie chyba widać, ale jest, jest. Kobierzyce Piława. To jest tablica informacyjna. Kierunek na Piławę, kierunek na Kobierzyce. Dobra. To byłoby na dzisiaj tyle. Także do następnego filmiku. Będę miał czas, to jeszcze coś. Może i nawet z tej linii jeszcze pokażę. Może Przyrzeczyn Zdrój. Bo tam też podobny, podobny przystanek wybudowali. No zobaczymy. To trzymajcie się na razie i cześć. A mała dogrywka. Tak ten peron wygląda z wiaduktu. Kierunek Kobierzyce. O. Tak to wygląda. <clears throat> Tak jak mówiłem, tutaj się pociągi będą zatrzymywały. Na starej stacji niestety nie. Na starej stacji niestety nie. Przejdę kawałek jeszcze. Widać napis. Widać wiatę. No i cóż. Do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.